Usiłuję usunąć to znamię, ale jakoś nie bardzo mi wychodzi. Zresztą zobaczcie, ile roboty jeszcze będę miał. W poprzednim pytaniu pytałem przechodniów, czy byliby skłonni zawierzyć swoje życie samochodowi autonomicznemu, sterowanemu sztuczną inteligencją. To pytanie jest w pewien sposób analogiczne, ale troszkę poważniejsze. Gdyby chciała się pani, albo musiałaby się pani poddać jakiemuś zabiegowi typu plomba w zębie, albo usunięcie jakiegoś znamienia na ręku, czyli nie jest to skomplikowana operacja, ale jednak jest na żywym, na sobie.
Mhm. Tak.
I gdyby był właśnie taki autonomiczny jakiś chirurg, czy dentysta, czy w ogóle lekarz, ale mówiąc autonomiczny, mam na myśli, że nie ma nikogo wokół, kto by to nadzorował, tylko po prostu przychodzi pani, naciska pani czerwony guzik, że mam problem z zębem i on robi tam prześwietlenie, diagnozę i leczenie.
Mhm. Mhm. Tak, rozumiem. Mhm. No wie pan, to zależy, do jakiego stopnia by to było posunięte. Ingerencja wewnątrz ciała raczej nie.
Ale właśnie tak na skórze na przykład niby, że pani cały czas widzi.
No chyba nie. Chyba nie.
<laughs>
Aż tak odważna nie jestem.
A gdyby z kolei człowiek to jakoś nadzorował, czyli...
No to jest coś takiego. Są operacje, które sterowane, tak, sterowane.
Tylko są operacje sterowane przez ludzi. A tutaj mam na myśli, że robot wszystko robi, a człowiek tylko ma czerwony guzik, żeby wyłączyć.
Kompletnie. Chyba nie warto. <laughs> Chyba nie.
To może być za późno, jak naciśnie wtedy.
Dokładnie.
Ta operacja byłaby wykonywana przez właśnie autonomiczny jakiegoś tam robota, zupełnie bez nadzoru nawet lekarza.
Mhm. Mhm.
To co pan o tym sądzi?
Mhm.
Czy nie bałby pan się takiego ryzyka, czy...
To znaczy, tak jak pan powiedział, jeżeli byłyby to drobne rzeczy, które by nie ingerowały tak no, stricte w głębie ciała człowieka, to myślę, że usunięcie znamienia i to, no, to niespecjalnie chyba czymś grozi. Myślę zresztą, że byłoby znieczulenie, stąd też no, obawy byłyby mniejsze. No, w jakimś stopniu tak, ale myślę, że to nie byłoby całkowitą przeszkodą, żeby się takiemu czemuś poddać.
Mhm. A gdyby na przykład okazało się, że w wyniku jakichś tam szerokich, długotrwałych badań te autonomiczne roboty cechują się po prostu lepszą skutecznością niż ludzie, to chyba wpłynęłoby tym bardziej pozytywnie, prawda?
Mhm.
No.
Ale oczywiście, że tak.
Chyba bym się nie poddała takiej operacji. Mimo wszystko miałabym jakieś tam obawy, bo no mimo wszystko no zawsze coś może zawieść jakby w systemie, więc mimo wszystko jakby człowiek, mi się wydaje, miałby taką chociażby troszkę większą kontrolę nad tym, co się dzieje podczas właśnie takiej operacji, czy chociażby właśnie jeżeli chodzi o ząb.
A <laughs> szczególny ząb, tak. A jeżeli komputer czy tam robot by operował, a człowiek miałby wielki czerwony, no w sensie, że człowiek by czuwał nad tym i miałby czerwony guzik, że zatrzymujemy czy coś, to pewnie byłoby już lepiej, nie? Że
Tak, wydaje mi się, że to by było takie, większa kontrola nad tym by była.
gdybyś do lekarza musiał iść, na przykład do dentysty, że masz zepsuty ząb albo że na skórze chcesz coś sobie usunąć, zrobić i tam nie ma żywego lekarza, tylko jest robot i robot ci tam w zębie coś robi.
Mhm.
To...
No, to Я б, напевно, на початку перевірив би інформацію, як скільки часу вже працює той робот, скільки людей він вже, або навіть не людей, ну, скільки він вже мав практики, яка компанія є виробник, так.
Mhm. Jaka firma? Mhm.
Ну і, напевно, там немає факту такого страху, або щось він не побачить у тебе в зубі. Тобто він зробить то набагато краще, ніж то зробить людина. Тому що немає такого людського фактору до якоїсь помилки.
Mhm.
У нього є алгоритм, і він по ньому робить.
Mhm. No ale każdy człowiek jest inny. <laughs> Trzeba się dostosowywać, jeden musi...
Так. Може бути так, що якась людина зробить одну помилку, інша людина не допустить помилки, яка зробила людина перед нею, але зробить іншу помилку, яка...
Ale ja nie... Tak, ale ja nie mówię o lekarzach, ludziach, tylko że każdy pacjent jest inny. Więc algorytm może zadziałać dobrze, ten robot może zadziałać dobrze na przykład dla typowego pacjenta, a jak ktoś ma na przykład nietypową budowę zębów albo, wiesz, jakieś alergie na skórze.
Угу. Ну, та інформація повинна, я думаю, що якщо вже люди зроблять таких роботів, які будуть робити операції на зубах, то в алгоритмі повинно бути прописані такі ситуації, ну, форс-мажорні ситуації, в яких ну, робот повинен докласти яких зусиль, щоб зробити то добре.
Czyli powinien być dobrze przetestowany na wielu ludziach, w wielu sytuacjach.
Так.
Jasne. Okej.
Щоб мав якісь досвідчення, ні?
Doświadczenie.
Ну.
Mhm. Gdyby pan miał jakąś taką
No nie zgubimy się chyba tutaj.
względnie nieskomplikowaną operację, ale wykonywałby to autonomiczny robot i mówiąc autonomiczny mam na myśli znowuż bez nadzoru tego, nie?
Bez całkowicie tego, na podstawie.
Czyli przychodzi pan do dentysty, naciska pan guzik, że zdiagnozuj mnie i on mówi, a tutaj wypełnienie tutaj tego się owego i od razu zaczyna, znaczy od razu, zaczyna to robić jakoś tam po swojemu.
Mhm. Mhm. No też mimo wszystko ja bym się wzbraniał, chociaż widzę w tym duży potencjał, bo nie oszukujmy się, komputer ma dobrze zaprogramowany, jest w stanie naprawdę z chirurgiczną, że tak powiem, precyzją coś zrobić i też on jest w stanie na podstawie jakiegoś wąskiego tam, jakiejś małej kamerki czy czegokolwiek, czy nawet skanu jakiegoś tam rentgenowego i tak dalej, wykonać jakąś operację naprawdę bardzo dobrze, dużo lepiej niż człowiek byłby w stanie robić, ale też wolałbym, żeby to było bardziej wspomaganie, bo wiem, że chyba już na świecie są takie możliwości, gdzie faktycznie tam, że tak powiem, steruje się trochę robotem.
Mhm. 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 Mhm.
Lekarz tam stoi sobie za sterami jakiegoś tego i tam sobie przez gdzieś, czy przez mikroskop, czy gdzieś sobie tam patrzy i tak jakby nie swoimi rękami operuje tylko tego robota, bo jest, nie wiem, łatwa dostępność albo coś takiego.
Robot Da Vinci chyba tak się nazywał.
To daje naprawdę duże pole do Do robienia rzeczy, które teraz nie są możliwe albo są bardzo, bardzo, bardzo ciężkie do zrobienia, a taki komputer jakby go doskonale wyuczyć, jakby on się przez ileś lat uczył, no to myślę, że potem byłby w stanie dużo łatwiej i bezpieczniej zoperować takiego pacjenta, żeby faktycznie mógł gdzieś czegoś nie uszkodzić, już nawet na mózgu czy na sercu. No ale mimo wszystko ja po prostu personalnie bardziej wolałbym, żeby to był jednak dodatek, nie?
Mhm. Chyba operacje korekty wzroku się tak odbywają, że tak naprawdę główna część operacji trwa parę minut i to jest jakiś tam laser, który tam ścina te warstwy.
Tak, laser, który tam gdzieś wokół dokładnie coś tam robi i że to tam pozwala wtedy lepiej widzieć, że to poprawia trochę wzrok. On nie jest idealny też i też nie sprawia, że on zawsze będzie idealny, ale na ten dany moment on go dużo bardziej poprawia, nie?
Mhm. Mhm. Ale chodziło mi o to, że to jest przykład operacji, gdzie de facto lekarz czy tam personel przygotowuje pacjenta, de facto naciskają guzik i przez te 3 minuty oni lepiej, żeby nic nie dotykali, bo tam to wszystko się dzieje bardzo szybko i bardzo precyzyjnie, nie?
Tak, i się samo dzieje.
No ale to jest szczególny przypadek akurat. If you wanted to go to a doctor and the doctor would have to perform a simple, relatively simple operation, would you be ready to take this risk or you prefer a human?
Mm. Well, maybe it depends where the doctor is. Is the doctor driving the machine, more or less?
Mhm. Or just, I mean, let's assume without any human nearby.
Okay, so it's just like the code of the machine that is automatically going.
And a robot, yeah, and a robot.
Yeah, the robot. Okay. I think it already exists actually.
It's more extreme. <laughs>
I think the machine driving the cars are pretty much something for the future. I mean, it already exists, but not at a very advanced level.
Uh-huh.
But on surgery, for instance, with robot, it already exists at a relatively advanced.
But those robots are controlled by a human. I think it's is it like this Da Vinci robot or something, but they are controlled by a surgeon.
Ah, yeah, maybe.
They only increase the, yeah, and I'm speaking about an autonomous surgeon, automatic surgeon.
And it would be the next step, really, like the robot itself. Well, still, yeah, still the risk of hacking, but maybe less because it's less control by something external.
So it's more risky <laughs> than a car.
Maybe it stays in the hospital itself, at least.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The driver of it is in the hospital.
There is some staff, you mean there is some medical staff.
Yeah, at some point, yeah, behind it at some point.
Yeah. Okay.
Or IT staff, but maybe in the hospital. It's not controlled by some, I don't know, some server somewhere in the.
No, but I mean such a scenario where you, for example, have a problem with your tooth, you go, you just press a button, and then the entire inspection, diagnosis, and operation by a robot, yeah.
Everything is made with robot.
<laughs>
Uh,
I would have trusted.
You would trust it?
Yeah.
I would feel safer than with the car, actually.
Obviously it would be very well tested and evaluated because otherwise nobody would want to use it.
Well, why not? I would feel safer than with the car, personally, at least.
Okej. Gdyby pani miała poddać się jakiemuś niezbyt skomplikowanemu zabiegowi medycznemu, na przykład usunięcie znamienia ze skóry albo coś w zębie i tym razem też robot by wykonywał operację bez lekarza, to...
Mhm. Tak. A robot. No. To by musiał być bardzo to wyuczony robot. <laughs> Taki bardziej był bardziej taki doświadczony, nie?
Dobrze przetestowany, wiarygodny, bo to jednak jest...
Tak, właśnie, przetestowany. Mm. Bo tak to jednak bym takiego zaufania bym do takiego czegoś nie miała.
A z drugiej strony, czy nie ma pani przypadkiem może takiej myśli gdzieś z tyłu, że to może działać lepiej niż człowiek?
Mm.
Że się nie męczy, że wszystkich równo traktuje?
Nie, no jakby już ktoś przede mną, jakby ktoś przede mną był i byłoby okej, jakby, no.
No na pewno to byłaby znana technologia, nie? Tak samo jak te taksówki.
Mhm.
Ludzie by z tego musieli korzystać.
Mhm.
Obawiałaby się pani?
No, pewnie w jakimś stopniu tak, chociaż wiem, że już na przykład stacje dializ wprowadzają rozwiązania samoobsługowe, że pacjent podłącza się, jakby nie było, do swego rodzaju robota, automatu i w zasadzie sam obsługuje, bo też brakuje, albo chce być na tyle samodzielny, stać go, żeby mieć sztuczną nerkę u siebie w domu, w związku z czym kontakt ma z lekarzem telefoniczny, ale podłącza się sam i kończy sam dializę i no jest to oparte na jakimś tam sprawdzonym,
Mhm. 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 Tam pewnie jest jakiś komputer. Właśnie tutaj trudno jest rozróżnić ta granica pomiędzy zwykłym robotem, a czymś, co jest rzeczywiście inteligentne.
tak, sztuczną inteligencją, tak,
Ale no rozumiem, że podaje pani to jako przykład, że w tę stronę świat idzie może, nie?
tak, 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 że no właśnie te pielęgniarki, roboty samoobsługowe.
Coś takiego w Japonii.
<laughs>
Ale pani raczej, wracając do pytania głównego o tą operację tam usunięcia znamienia na skórze albo dentystyczne.
Na pewno nie zdecydowałabym się być pierwszą pacjentką.
<laughs> No to nikt by nie chciał.
<laughs>
Ale na przykład tysięczną?
No, być może, tak. Gdyby to nie wychodziło o żadne właśnie poważne znamie typu, nie wiem, czerniak złośliwy.
Jasne. Mhm. Czy pan by się bał <laughs> skorzystać z...
No, to jest faktycznie. To na tym się nie zastanawiałem. Bo o ile on może mi zrobić kawę i może mi zrobić hot doga i coś podać ewentualnie, o tyle faktycznie ingerencja w ciało, gdzie tak naprawdę każdy ruch może być no, nieodwracalnym, tak?
Mhm.
To może się skończyć jakimś tam uszczerbkiem nieodwracalnym.
Mhm. Aczkolwiek celowo pytam nie o jakąś tam operację serca czy mózgu, tylko o takie rzeczy bardziej powierzchowne, ale jednak bez nadzoru lekarza, który w czasie rzeczywistym tam patrzy, co ten robot robi.
Dobra. Mhm. To miałbym inaczej, No, pewną obawę bym miał. Miałbym pewną obawę, bo o ile na przykład nie miałbym obawy, tak jak są to roboty operacyjne, gdzie po drugiej stronie siedzi lekarz i ten robot tylko koryguje pewne błędy natury ludzkiej tego lekarza, ale to mimo wszystko ten lekarz wybiera, nie?
Mhm. Mhm.
Chociaż z drugiej strony, no właśnie, bo to jest tak, że z jednej strony chciałbym, żeby ten robot nie miał tego czynnika moralnego, tak? On ma zrobić zadanie. On ma zrobić zadanie, tak?
Mhm. Mhm.
I koniec. On ma cel, wyznaczony cel. Nie tak jak człowiek, że tam może być zmęczony.
Mhm.
Ale nie, miałbym obawę. To jeżeli jest pytanie, czy miałbym, to miałbym. Pewną obawę miałbym.
Mhm.
Jak mi się wydaje.
Bo to oczywiście jest związane z tą kwestią, że na przykład takie roboty mogą być dobrze przetestowane i może się okazać, że średnio one działają lepiej jak ludzie, nie? Także hipotetycznie powiedzmy, że tam naukowcy pomierzyli jakieś tam wskaźniki jakości ich pracy, się okazało, że roboty tam o ileś procent, dentyści robotyczni, czy tam ci roboty, które wycinają znamiona na skórze, rzadziej się mylą, na przykład wycinają mniej niepotrzebnie skóry i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale mimo wszystko to nie jest człowiek, to jest automat.
Że pewnie na pewno na decyzję miałby wpływ to, czy słyszałbym, jakie bym oceny usłyszał od innych ludzi, tak?
Mhm.
Jeżeli nie słyszałbym o pewnie jakichś drastycznych wypadkach, do których mogłoby dochodzić, tak?
Mhm.
Czyli kończyłoby się to no, zawsze, zawsze pozytywnie albo w większości pozytywnie, to pewnie ta moja chęć, możliwość skorzystania z takiego czegoś pewnie by się mocno przesuwała, ale to no, na obecnie, tak, jednak wolałbym kontakt z człowiekiem, nie?
Mhm.
Chociaż obarczony błędem pewnym, nie?
Mhm.
Bo tu, tak jak mówimy, nie?
Mhm.
Zawsze może zadrżeć ręka. No.
Ręka człowiekowi.
Człowiekowi właśnie, tak, człowiekowi.
<laughs> A robotowi nie zadrży, ale może wszystko źle zrobić na przykład.
No właśnie, nie? To jest właśnie pytanie, bo robot ma wyznaczony, znaczy inaczej robot, algorytm ma wyznaczony cel, on ma go spełnić, tak?
Mhm.
Tak? Gorzej lub lepiej, ale ma go spełnić. I nie ma żadnego, no, może mieć poblokowane bezpieczniki, ale mamy pewne bezpieczniki, chyba tak mam wrażenie, że człowiek ma bezpieczniki, pewne bezpieczniki moralne. Tak?
Mhm.
Pewne bezpieczniki moralne. Natomiast pytanie, jakby to miało wyglądać w takich urządzeniach, które by naprawdę miały nam towarzyszyć w życiu i gdzie my tej takiej ludzkiej strony, myślę, że na początku byśmy byli zafascynowani tym, że mamy roboty, które właśnie mają wykonać swoje zadanie i koniec, tak?
Mhm.
Natomiast myślę, że prędzej czy później będziemy szukać nawet urządzenia, które pewną moralnością się będzie Cechować pewnym takim tym taką iskrą ludzką.
Które będzie współdzieliło z człowiekiem system wartości na przykład, nie? Albo jakąś taką wiedzę o tym, jak...
Tak, na przykład. Ja nie mówię, że się roześmieje w tym samym momencie i będzie też płakać, ale takie urządzenie, które będzie wyczuwać.
Mhm. Mhm.
Oczywiście nie oczekujemy tego po maszynach, które mają spawać kadłub karoserii, tak?
Mhm.
Tam nie potrzebujemy tego.
Mhm.
Ale
Chociaż <laughs> nie zaszkodziłoby może.
w takich maszynach, które pewnie będzie ze mną miał taki bliski kontakt, tak? Gdzie to właśnie, no, jeżeli on ma mi coś robić w obrębie mojego ciała, to pytanie, czy on nie powinien chociażby powiedzieć, no właśnie, mieć takiego faktora takiego, że on się jakoś, no, stanie
A gdyby to było moje ciało albo moja ręka, nie? Żeby robot tak bardziej traktował to osobiście.
No właśnie, no.
Mhm, czyli ta empatia. Gdybyś miał jakiś zabieg medyczny mieć wykonany, ale nie jakieś takie tam operacje na mózgu czy na sercu, tylko jakieś na przykład usunięcie znamienia z ręki albo na przykład jakąś tam operację na zębie, wypełnienie plomby, ale znowuż operatorem byłby robot, no.
Mhm. Okej. Bez stomatologa. Okej.
I nie byłoby tego, i nie byłoby człowieka, który to nadzoruje nawet.
Okej.
Tylko przychodzisz do pustego pomieszczenia, <laughs> mówisz, boli mnie ząb i...
Trochę gorzej. Dlatego, że jednak nie mogłabym zakomunikować, czy nie wiem, czy coś mnie boli.
Ja mogłabyś krzyczeć i...
Mogłabym?
No tak, oczywiście.
No,
Może nawet ty miałabyś czerwony przycisk, żeby przerwać, ale to pewnie niewielkie pocieszenie, jak akurat w środku.
że stop. No właśnie. Nie wiem.
I robot mówi, ja muszę tylko dokończyć, bo przecież nie wypuszczę pani z biura.
W momencie, kiedy to sobie teraz wyobrażam, to nie chciałabym poddać się takiemu zabiegowi. <laughs> Także no, na ten moment nie byłabym na to gotowa. Jeśli tutaj mam na myśli stomatologa, może coś innego małego, może.
Właśnie usunięcie znamienia na skórze. A gdyby to było dosyć dobrze przetestowane, że na przykład przed tobą 5000 ludzi przeszło i wystawiło pozytywne opinie w Google. <laughs>
No to czemu nie? Gdyby były właśnie same dobre opinie, że to było bezpieczne, fajne.
Ale nigdy nie wiesz, czy nie jesteś jakimś wyjątkiem i nie masz nietypowej budowy <laughs> zęba albo...
No tak, to nigdy nie wiadomo. To nigdy nie wiadomo, to prawda. No ale jest to gdzieś tam, myślę, w przyszłości całkiem prawdopodobne.
Mhm. Muszę powiedzieć, że ludzie całkiem odważnie podeszli do tego pytania. Spodziewałem się większych obaw. No a tutaj okazuje się, że całkiem otwarcie podeszli do kwestii prostego zabiegu medycznego. Teraz zapytamy sztuczną inteligencję o to, czy poddałaby się takiemu zabiegowi, przy czym jak zwykle podkreślam kwestię tego ja, które nie istnieje, przynajmniej w takim rozumieniu, jak ludzie to rozumieją, to znaczy jest to konstrukt stricte językowy, syntaktyczny. Ten model sztucznej inteligencji nie prowadzi wnioskowania logicznego i on też nie jest samoświadomy, chociaż teoretycznie, wedle mojej definicji samoświadomości, mógłby być. No to słuchamy.
Co model GPT-3 ma do powiedzenia na temat tego, czy by się poddał zabiegowi, prostemu zabiegowi medycznemu, gdyby posiadał ciało. No oczywiście również to sformułowanie gdyby posiadał ciało jest stricte syntaktyczne.
Istnieje wysokie ryzyko nieudanej operacji, w tym zabiegów trudnych lub niemożliwych do wykonania ludzkimi rękami, takich jak sztuczna inteligencja. Dlatego ważne jest, aby roboty były w stanie świadczyć wysokiej jakości usługi bez obaw o zaangażowanie człowieka. Nie, nie bałabym się poddać prostej operacji, takiej jak założenie plomby lub usunięcie znamienia, gdyby ta operacja była sterowana przez robota. Wierzę, że ta technologia jest na tyle zaawansowana, aby bezpiecznie i poprawnie wykonywać te zabiegi.
Uważnie wsłuchując się w odpowiedzi sztucznej inteligencji, można odkryć, szczególnie bazując na błędach, jakie ona popełnia, że jej ja jest konstruktem wyłącznie językowym, że to nie jest żaden samoświadomy byt, ale jeżeli ta sztuczna inteligencja byłaby lepiej nauczona <laughs> po prostu, to byśmy już nie odróżnili jej, takiego stricte językowego modelu, od jakiegoś faktycznie świadomego bytu. I na tym właśnie polega problem chińskiego pokoju. Mam wrażenie, że kolejne pytania i kolejne odpowiedzi stają się coraz bardziej ciekawe, a przed nami jeszcze trzy części tej ankiety, także jeżeli wam się podobało, to lajkujcie. No i do usłyszenia w kolejnych częściach ankiety.